Halo, witam wszystkich z nowego odcinka na moim kanale. Dzisiaj gramy w Slendrina the Cellar. Slendrina Cellar, tak, Cellar. Super. Ja tu widzę jakieś sytycy points i o nie! Help. Dobra, znajdź 8 starych książek i biegnij do wyjścia, żeby uciec od Slendriny. Naciskaj na drzwi, żeby je otworzyć. Zbieraj klucze i otwieraj zamknięte drzwi. Książki i klucze mogą być wszędzie, więc patrz dobrze. Rozglądaj się, żeby widzieć Slendrinę. No i jak umrzesz, to jest game over. No, więc play. A, te pointsy to są do... Dobra. To lecimy pierwszą. Może na easy, bo ja nie wiem, o co. Dobra. Więc przyszliśmy stąd, to może pierwsze pójdziemy w lewo. Ja się boję trochę. O, pierwsza książeczka. Czy tu nie ma klucza? Nie ma. Lecimy. O, książeczka druga. Ja pierdziu, Slendrina, weź mnie nie strasz. Nie ma książki. Dobra, <laughs> lecimy dalej. Co to było? Tu nic nie ma. O, to tu lecimy teraz. Co to było? Co się drze? O co chodzi? Co to miało być? Lecimy tutaj. Tu. O. Klucz. Bierz ten klucz. I tu. Szybko. O nie. Już użyłem jeden klucz, to nic nie ma. Slendrina się ma. Nie chcę cię widzieć. Dobra. Stamtąd przyszliśmy chyba, to teraz tu. Zamknięte najgorzej. Tu coś jest? To tu? Nic nie ma. O nie! Tam jest farba. Książka to kolejna. Zamknięte są. O! Co to miało być?
Czy ona przestanie krzyczeć? Książeczka kolejna, czwarta już. Klucz tam widzę i... No. Co ona robi? Dobra. Tu jest... Te skrzypce są w tle. I otwieraj. Czy tu coś jest? No. Nic tu nie było, bez sensu. Tam chyba byliśmy, to tu. Pewnie tu gdzieś Slendrina zara będzie. Co to jest? O, kluczyk. Dziękuję. O, szafa jaka. Nic nie ma. Książeczka. Dobra. Co? Co się dzieje? Tam jest. Nie, nie patrz się. No. No, co to ma być? Czy tu gdzieś jest jeszcze książka jakaś? Ona tam... No ta Slendrina jest taka głupia. Ona tam dalej stoi. Nic tu nie ma więcej, bez sensu. Uciekam. Szybko. Ale co ta Slendrina tam tak stoi? Tu chyba teraz. Szkoda, że tu nigdzie nie ma mapy. Nie wiem, gdzie ja byłem, a gdzie nie. Okej. I chyba tu były drzwi zamknięte, no. Dzień dobry, o, książka. Ło. O, klucz. Co ta Slendrina tu tak wyleciała? Nic nie ma. Jak ja się przestraszyłem tego trochę. Ja nie krzyczę bardzo. No. Gdzie ja mam teraz iść? Idę tu. Dawaj, biegnij, biegnij, biegnij. Tu może? Ja nie wiem, gdzie idę. O! Ślepy zaułek. Najgorzej. Gdzie jestem? Bo ja nie wiem, gdzie ja teraz jestem. Czy ja tu byłem? Gdzie ja biegnę?
Gdzie ja jestem? O! Dobra. To teraz tu. Klucz tu użyłem. Tu jest kolejny klucz. To nie było otwarte. Nic tu nie było. Bez sensu. No i tu. Dobra, biegnij, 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 biegnij. No nie, to też jest. O! Dzień dobry. Halo? Co tu ma być? Na pewno tu nic nie ma? Bez sensu. Lecimy tu, nic, nic. My tu powinniśmy. Nie, nie, o, kolejna książka. Siódma i ostatnią. Potrzebujemy. Ślepy zaułek. Leć. No i gdzie może być ta ostatnia książka? Slendrina. Kolejny klucz. Przestań krzyczeć. Gdzie mnie nie było jeszcze? O! Co to miało być? O! O! Well done, now run to exit door. Dobra, do wyjścia biegniemy teraz. Jazda, jazda, jazda. Ja nie wiem, gdzie było wyjście. Najgorzej. Nie wiem, po co mi jest ten jeden klucz jeszcze. O! Może tu i w prawo. No tak. Dobra, leć. I tu, exit. Uff. O! Coś. O! Udało nam się wszystkie książki zebrać. Dobra. Wow. Ciekawe.
I am the president.
No nie!
Some laws. All citizens.
Dobra, jesteśmy po reklamie, ja nie wiem. Reklamy są najgorsze. Ile dostaliśmy punktów? 3000 tylko. No, przestańcie spawać na odcinku. Okej. No. Sorry za taki krótki odcinek, ale chciałem, żeby jakiś odcinek wleciał. Ja tu pozbieram punkty i w następnym odcinku będzie drugie. No. To ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym video. Nara.